Rycerz, jeździec, to pierwsza karta w talii Lenormand, symbolicznie otwierająca przepływ informacji, wiadomości i energii. To karta dynamiczna, pobudzająca, zawsze wnosi ruch, nowinę, kogoś lub coś nowego do naszego pola energetycznego. Przyjrzyjmy się jej krok po kroku, analitycznie, intuicyjnie i energetycznie. Karta jeden. Rycerz, jeździec. Słowa klucze. Wiadomość, przyjazd, nowina, kontakt, ruch, zmiana, gość, impuls, wiadomość od wszechświata. Element. Ogień i powietrze. Numer karty jeden. Znak zodiaku w niektórych szkołach. Bliźnięta lub strzelec. Czas. Bardzo szybko. Dni, godziny. Kierunek. Wschód, wschodzące słońce. Znaczenie praktyczne. W kontekście ogólnym oznacza, że nadchodzi wiadomość, nowina lub spotkanie. Często oznacza kogoś nowego, kto wkracza w nasze życie. Osobę pełną energii, aktywną, młodzieńczą. Sygnał, że coś rusza z miejsca po okresie stagnacji. W zapytaniu o pracę będzie to informacja o nowym projekcie, współpracy lub propozycji. Możliwa zmiana roli lub awans. Jeśli pytasz o decyzję, karta mówi: działaj, rusz. W miłości karta mówi, że to początek flirtu, wiadomość od kogoś, nowy kontakt. Niekiedy to osoba w ruchu, ktoś, kto przychodzi i odchodzi, ale też może informować o chwilowym romansie. Energia zakochania, zafascynowania, impulsu emocjonalnego. Jeśli pytamy o finanse, karta ta oznacza szybkie zmiany, pieniądze z niespodziewanego źródła, możliwość zarobku poprzez szybkie decyzje, komunikację, internet, handel. Jakie znaczenie energetyczne, duchowe ma jeździec? To energia nowego początku. To fala impulsu, która otwiera cię na zmianę. Sygnał, że wszechświat wysyła wiadomość. Czakra solarna i serca. Aktywacja siły działania, ale też radości. Wibracja tej karty zachęca do działania z lekkością i ekscytacją, bez nadmiernego analizowania. Intuicyjnie mówi: zwróć uwagę na znaki i ludzi, którzy właśnie teraz pojawiają się w twoim życiu. To nie przypadek. Znaczenie emocjonalne. Entuzjazm, radość, nadzieja, ożywienie, czasem nerwowość, niecierpliwość, chęć natychmiastowego działania to energia młodzieńcza. Zachęca do spontaniczności i odwagi, ale ostrzega przed pochopnością. Jeździec to posłaniec między światami. Ktoś, kto przynosi wieść z pola energii, zanim wydarzenie się zamanifestuje. Jeśli podczas rozkładu czujesz przy tej karcie mrowienie, ciepło w dłoniach lub lekkie podekscytowanie, to znak, że informacja, o której mówi karta, jest już w drodze.
Energetycznie to iskra, która może uruchomić cały ciąg zdarzeń. W rozkładach duchowych mówi: bądź gotowa na wiadomość od swojej duszy, może przyjść przez sen, synchroniczność, znak. Korelacje z innymi kartami. Lenormand. Karta towarzysząca znaczenie kombinacji. Rycerz plus list. Wiadomość, e-mail, S M S, kontakt od kogoś ważnego. Rycerz plus serce, nowa miłość, ekscytujące spotkanie. Rycerz plus pierścień, propozycja związku lub współpracy. Rycerz plus dom, gość w domu, wiadomość z rodziny. Rycerz plus statek, podróż, wieści z daleka. Rycerz plus kosy, nagła wiadomość lub gwałtowna zmiana. Rycerz plus wieża, oficjalne pismo, sprawa urzędowa. Rycerz plus księga, odkrycie tajemnicy, poznanie czegoś nowego. Rycerz plus krzyż, wiadomość o karmicznym znaczeniu, duchowe wezwanie. Rycerz plus gwiazdy, dobre wieści, inspiracja, wizja przyszłości. Rycerz odwrócony, symbol zatrzymania przepływu. Hasła kluczowe, opóźnienie, blokada wiadomości, chaos informacyjny, niepokój, utrata kierunku, fałszywe wiadomości, iluzja ruchu. Ogólnie, wiadomość, która nie dociera lub dociera z opóźnieniem. Ktoś coś obiecał, ale się nie zjawia. Fałszywe informacje, niedopowiedzenia, plotki, zastój po wcześniejszym ruchu. Na przykład sprawa utknęła, projekt nie idzie dalej. W pracy komunikacja kuleje, e-maile giną, decyzje się przeciągają, możliwe niedotrzymane obietnice zawodowe, brak jasnego kierunku, chaos informacyjny lub nieporozumienia w zespole. W miłości ktoś nie mówi całej prawdy, unika kontaktu lub zamilkł. Może wskazywać na chwilową fascynację, która gaśnie. Jeśli relacja dopiero się zaczyna, nie warto spieszyć się, bo coś może być powierzchowne. W finansach opóźnienia w płatnościach, niepewne transakcje, uważaj na zbyt szybkie decyzje finansowe. Karta ostrzega przed impulsywnym działaniem bez analizy. Emocjonalnie. Uczucie niepokoju, rozbicia, pośpiechu bez celu. Możesz czuć, że coś chciałaś ruszyć, ale energia jakby się rozproszyła. Niekiedy wskazuje na emocjonalne rozkojarzenie. Dusza wysyła sygnały, ale umysł nie potrafi ich jeszcze odczytać. Może też oznaczać brak zaufania do własnych przeczuć. Dusza już wie, a ty się wahasz. Znaczenie energetyczne, duchowe. Blokada przepływu energii życiowej, prany, szczególnie w czakrze splotu słonecznego i gardła. Może oznaczać, że coś w tobie chce ruszyć naprzód, ale umysł lub lęk to hamuje. Duchowo to moment zawahania między impulsami duszy a oporem ego. Czasem to znak, że wszechświat mówi: jeszcze nie teraz, musisz doprecyzować intencje. Jeśli ciągniesz odwróconego rycerza w kontekście duchowym, nie działaj pochopnie. Zatrzymaj się, uziem, pozwól, by intuicja doprecyzowała kierunek. Intuicyjne odczytanie tej karty.
Odwrócony rycerz często przychodzi z subtelnym przesłaniem. Zatrzymaj się. To, co miało nadejść, jeszcze nie jest gotowe. Wszechświat nie mówi nie. Mówi poczekaj, doprecyzuj, wyczyść przestrzeń. Czasem to też ostrzeżenie. Nie każda wiadomość jest prawdą. Nie wierz pierwszemu impulsowi, najpierw go poczuj. Energetycznie, jeśli w rozkładzie pojawia się odwrócony jeździec, warto oczyścić pole komunikacji, spisać swoje intencje, spalić list z niepokojem, oddychać głęboko, szczególnie przez gardło i splot słoneczny. Symbolicznie przywrócić ruch, na przykład przez spacer, taniec, muzykę. Duchowy klucz. Odwrócony rycerz mówi: twoje serce chce ruszyć, ale twój umysł jeszcze nie pozwala. Nie każda wiadomość jest dobra dla ciebie. Naucz się słuchać, które głosy są z duszy, a które ze strachu. W kolejnym odcinku przybliżę Ci kartę numer dwa w talii Lustrous Lenormand, Koniczyna. Zapraszam Cię do subskrypcji kanału Sekrety Kart Lenormand, komentowania i kontaktu na adres mailowy sylwita małpa gmail kropka com. Pytania do kart przyjmowane są tylko mailowo.